Jakości Życia. Zapraszam Fundację Moc Wdzięczności Monika Kowalik, Natalia Navarro. Zapraszam naszych gości za chwilę. Tutaj jeszcze takie symbolicznie, tak, może w imieniu Akademii Poprawy Jakości Życia, tutaj mamy taki dział Travel Academy. Chcieliśmy powiedzieć o pewnej imprezie wyjazdowej, tak? Chciałbyś też, Stefan, powiedzieć?
Dokładnie tak. Mam tutaj biuro Travel Academy tak blisko, blisko tej kuchni i chciałbym powiedzieć, że organizujemy wycieczkę do Grecji. Takie trzy tygodnie, ale takie wielkie, wielkie podróży nie tylko w tej, jakby, jak powiedzieć, w przestrzeni, ale tak samo i w kulturze. To jest grecka od kuchni, to znaczy taniec, kultura grecka, ale też yy, Akademia Platona, jak i też sztuka ziemia. To wszystko razem jest do opowiedzenia, do wysłuchania tutaj właśnie w biurze Akademii, obok kuchni. Można się dowiedzieć.
Czyli wycieczka do Grecji, kuchnia jest wam już znana, tutaj kuchnia Stefana, ale y, okoliczności y, greckie, blisko Olimpu, tak?
Olimpu, dokładnie, blisko Olimpu, dokładnie między Morzem Egejskim a Olimpem. No ja tylko mogę powiedzieć, że byliśmy w tamtym roku z Mietkiem i było super.
Tak, al, albo nawet bardziej jak super. Także szczegółowe informacje w biurze Akademii Travel przy schodach do tego domku, w którym mieszka, mieszka Stefan. Teraz jeśli chodzi o fundację, zapraszam Monika Kowalik, Natalia. Tutaj yy, zostaliśmy obdarowani nadzwyczajnym prezentem. Zapraszam naszych darczyńców, którzy z dalekiej Syberii, pamiętacie czasy Anastazji, siedlisk rodowych, cedrów, cedrów, drzewek cedrowych. I cóż my tutaj otrzymaliśmy? Zostaliśmy obdarowani drzewkami cedrowymi, także w imieniu Rady Nadzorczej i Zarządu Fundacji dziewczyny i my ze Stefankiem nam też się trafiło po, po drzewku. <laughs> Także wdzięczność dla was. Powiedzcie coś proszę o sobie.
Nazwa tego festiwalu Wdzięczność zainspirowała nas do tego prezentu. Inspiracją jest też to, abyśmy coś po sobie zostawili. I myślę, że posadzenie takiego drzewa jest piękną pamiątką dla przyszłych pokoleń. <clears throat> Mieciu powiedział, że posadzi tutaj to na posesji. Ja tylko chciałem powiedzieć, gdy będzie trzysetna edycja Festiwalu Wdzięczności, to ten cedr będzie dzwonił. Trzy, trzy, trzysetna edycja, czyli już, już, już niedługo będzie po prostu dzwoniącym cedrem. Także zapraszam w imieniu tutaj tego drzewka, żeby usłyszeć, jak będzie pięknie dzwoniło. Dziękuję bardzo.
Wasza nazwa, wasza firma?
My generalnie jesteśmy tutaj i, i, i wszędzie gdzieś tam można nas znaleźć pod hasłem cedr syberyjski. I myślę, że tutaj cedr syberyjski sadzonki lub cedr syberyjski arkas.
Także w imieniu fundacji z wielką radością i z wielką wdzięcznością przyjmujemy te cedry i zasadzimy je w odpowiednim momencie, czyli jesienią, prawda? Na razie przechowamy je nad strumyczkiem. Te osoby, które zaczytywały się w książkach Wadima Maigret te kilkanaście lat temu, jeden z tytułów jednej z książek Dzwoniące cedry Rosji, tak? To właśnie o tych cedrach, które w wieku trzystu lat zaczynają dzwonić, tak? Nabywają pewnej nadzwyczajnej mocy i obdarowują tą swoją mocą całe otoczenie. Jeszcze raz wielka wdzięczność za te dary.
My również jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy tutaj z wami wszystkimi być. Dziękujemy, jesteśmy wdzięczni.
A my jesteśmy wdzięczni za waszą wdzięczność. Wdzięczność. I za, i za piękne cedry oczywiście. Wdzięczność. Niech dzwonią. Za dwieście dziewięćdziesiąt siedem, osiem lat będą dzwoniły. Dobrze. Odłóżmy na razie na parapecik. Zapraszam tutaj na, na scenę. Zapraszam Jacka, zapraszam Darka. Tak, porozmawiamy o pewnych, o pewnym nowym, ciekawym projekcie.